B de boca, B de boca, B de boca, Ariel Tamador. Eu. Tá miuado, o de tom. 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 Eu. Tá miuado.
Łe, di, gwan. Jak prawdopodobnie witają się Belizejczycy. Witajcie w nowej kulinarnej przygodzie. Dziś zabieram Was do Belize, kraju, gdzie Karaiby spotykają się z dżunglą Majów, a na talerzach króluje aromatyczny Rice and Beans. Gotowi na podróż do krainy przypraw i kokosów? Zapraszam!
B de boca, B de boca, B de boca, Ariel Tamador. Eu. Tá miuado, o de tom. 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 Eu. Tá miuado, o de tom.
Belize, jeden z najmniejszych krajów Ameryki Środkowej. Posiada drugą co do wielkości rafę koralową na świecie oraz jest domem dla wielu rzadkich gatunków, w tym jaguarów będących symbolem kraju. Muzyka stanowi ważny element kultury, a popularne gatunki to punta, breakdown, soca i reggae. Kraj ten jest miejscem zamieszkania wielu grup etnicznych, w tym Kreoli, Garifuna, Majów, Mestizos i wielu, wielu innych. W kuchni niezwykle ciekawym dla mnie daniem są frytki z bananów i przyznam, że ich nie jadłem, ale mam na nie dużą ochotę, więc pewnie któregoś razu się zdarzy. No i oczywiście bohater naszego odcinka, czyli Rice and Beans. To nie tylko danie, to serce belizejskiej kuchni. To fuzja smaków Karaibów i Ameryki Środkowej. Mleczko kokosowe, które dodajemy do ryżu, to spuścizna Garifuna, potomków afrykańskich niewolników. Czerwona fasola i przyprawy to dziedzictwo Majów. W Belize mówi się, że jeśli nie jadłeś rice and beans, nie poznałeś prawdziwego smaku kraju. Sprawdźmy, jak nam się to uda.
B de boca, B de boca, B de boca, Ariel Tamador. Eu. Tá miuado, o de tom. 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 B de boca, B de boca, B de boca, Ariel Tamador. Eu. Tá miuado, o de tom. Eu. Tá miuado, o de tom.
Eu, tá miado, oditão. Ai, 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 de boca, de boca, de boca, Ariel tava dor. Ai, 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 ai.
Zacznijmy przygotowanie naszego Rice and Beans z Belize. Na pierwszy rzut pójdzie boczek, który jest pokrojony w kosteczkę, jak widać wcześniej. Wrzucamy na rozgrzaną oliwę. I tak sobie niech piści się 2-3 minuty, może na mniejszym ogniu. Następnym dodatkiem będzie cebulka z czosnkiem. Jedna mała cebulka z pokrojonym czosnkiem. Jak nasz boczuś dochodzi do siebie, to powiem Wam, że w Rice and Beans są różne możliwości podawania. Akurat ja wybrałem z boczkiem, gdyż będzie to całościowe danie, a często podaje się z kurczakiem, z jagnięciną, więc tutaj jest łatwiej, bo od razu będziemy mieli wszystko w jednym garnku. Gdyż rice and beans podają jako dodatek często do śniadań, obiadów, a u nas będzie to całościowe danie. Dobra, myślę, że czas na cebulkę i czosnek. Pomieszajmy. Następnie dodamy papryczkę ostrą. Ja mam akurat jakieś takie chili średniej ostrości. No i teraz ważne, gdyż mamy trzy opcje. Jedna jest taka, że dodajemy całą, nie rozkrawając jej, i wtedy będziemy mieli tylko posmak tego chili, delikatną ostrość, ale bardzo delikatną. Będzie chodziło o ten aromat. Nakuwamy przy pomocy widelca czy też wykałaczki i wtedy będzie ostrzejsze, no albo kroimy całość w plastereczki, zresztą kroimy jak chcemy i wtedy będzie najostrzejsze. I ja wybieram tę opcję numer 3.
Razem z chili jedzie od razu tymianek świeży, pokrojony drobno i liść laurowy. Przemieszam. Chili jest fenomenalne, gdyż dodaje tego kolorytu. Od razu jak czerwony pojawia się w garnku, no to jest żywiej. Dobra, dalej mamy czarną fasolę i teraz jest czas, żeby ją dodać. Akurat moja jest gotowa z torebki, ale zaraz powiem, dlaczego to jest ważne. Najpierw dodamy. Przemieszam. <laughs> I czarny, i czerwony. Jakie piękne kolory. No i dobra, bo teraz tak, z puszki, kiedy mamy, to dodajemy zalewę, która jest w puszce. Kiedy gotujemy fasolę, to wodę z gotowanej fasoli, a jak w moim wypadku ona była w torebce ugotowanej i tam nie było zalewy, no to dodaję bulionu warzywnego w takim oto słoiczku. I tutaj jest jakieś półtorej szklanki. I jak już dodałem bulionu, to czas na mleczko kokosowe. Przy mleczku najlepiej będzie, jak trochę pomieszam, żeby nam się tu nie zważyło, nic złego nie stało. Zapachy są po prostu nieziemskie. I sól, pieprz.
Teraz nasz magiczny młynek do pieprzu. Dobra. Jest tego całkiem sporo. Na końcu dodajemy ryż, który jest opłukany w zimnej wodzie. Tu jest około 200 gramów i możemy go śmiało sypać. Może jednak dłonią. Wydobędę każde ziarenko. Teraz chwilę przemieszać i czekamy około 20-25 minut. Możemy dusić, w zależności od tego, ile nam wywaru wyszło. Możemy chwilę poczekać, zanim przykryjemy patelnią, z tego powodu, że będzie za dużo płynu i ryż go nie wsiąknie. Co ważne, nie mieszamy, no bo ryż nam się zrobi kleisty i zrobi się jedna wielka papka. A i zmniejszamy ogień. Co ważne, to teraz na małym ogniu niech sobie dochodzi nasze piękne danie i widzimy się na próbowaniu. Do zobaczenia!
Oi, de boca, de boca, de boca, Ariel Tamador. Eu. Tá miuado, oditão. Eu. Tá miuado, oditão. Eu.
No i mamy to. Przechodzimy teraz do próbowania. Powiem Wam, że wygląda tak, jak się spodziewałem. Są kolorki. Jest przyjemnie. Jest i fasolka, i boczek, i chili, przyprawki, jest ryż. Wszystko tu się zgadza ze składnikami. Dobra. Tyle nam wystarczy. No spójrzcie, jakie to jest piękne. Siła tkwi w prostocie. A teraz sprawdźmy, jak to lata.
A zapomniałem dodać, że jeśli chodzi o mleczko kokosowe, to dodajemy normalnie tłuste, nie żadne odpowiedniki light, bo wtedy no, nie będzie tego smaku. Tłuszcz jest w tym wypadku nośnikiem i z light to może nawet nie wyjść. Aczkolwiek nie wiem, gdyż nie zamierzam próbować. Oczywiście myślą przewodnią jest zabawa składnikami i kombinujcie jak chcecie. Chodzi o to, żeby liznąć kultury Belize i ich tradycji kulinarnej. No ale są rzeczy, których nie robimy. <laughs> Ciekawe, czy na Belize znają mleko kokosowe light. Jest tak, jak się spodziewałem. Fasolka jest już mega miękka, więc ona stanowi tylko taką odmienność smakową do ryżu, bo na razie ryż z fasolką. Tak jak mówiłem, w przypadku papryczki czuć, że ja właśnie wybrałem opcję z pokrojeniem, a nie wrzuciłem całości. Ja jestem leniwy, później muszę całość wyjmować. <coughs> Nie wiem, co z tym zrobić, a teraz po prostu to zjem. No i mam tą fajną ostrość, bo mleczko kokosowe jest delikatne. Ryż to wszystko wchłonął i wchłonął te wszystkie smaki, które miał wchłonąć. No i teraz jest to po prostu genialne. Po prostu mleczko kokosowe z fasolą nigdy nie próbowałem, ale chyba nie. Musiałbym głęboko sięgnąć do pamięci. Ale no, sprawdźmy jeszcze z papryczką i z boczkiem. No i dobra, mamy całość. Ciepłe. <coughs> No jest ostro. Jest całkiem ostro. Ale daje czadu.
Nie zmieniłbym nic. Absolutnie nic. Idealna ilość soli, pieprzu, idealna ilość ostrości. Chociaż no, ta papryczka, ja co prawda lubię ostre, ale tutaj jest tak, że jeszcze jedna i byłoby za dużo. A teraz jest świetnie. No, zdecydowanie musicie spróbować. I to mleczko kokosowe jest tutaj kluczem. No i tym właśnie sposobem jeszcze sobie spróbuję trochę. No i tymianek też czuć. Nie wiem, jakby się zachowywał suszony tymianek, bo zupełnie inaczej, kiedy się doda świeże zioło, a kiedy suszone. Ale ten świeży. Boże, jaka to jest eksplozja smaku w buzi. Koniecznie to zróbcie! No i tym sposobem dziś Belize pokazało nam, że z prostych składników można stworzyć, wykorzystując kreatywność, coś niebywałego. Taką eksplozję smaków w buzi, że aż dostaję ślinotoku. Tak, zapraszam do zrobienia tego i podzielcie się w komentarzach, jak Wam wyszło. W przyszłym tygodniu wybierzemy się na Bałkany, a dokładnie w miejsce, gdzie Bałkany łączą się ze Wschodem, z Europą Wschodnią. I będziemy badać kuchnię, która jest historią wpływów tureckich, węgierskich i słowiańskich. A gdzie to będzie? Zobaczycie już w przyszłym tygodniu. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania. Smacznego! Do zobaczenia! I ja jem dalej.
Boca, de boca e é o tomador. Eu. Tá miuado, oditão. Eu. Tá miuado, oditão. Eu. Tá miuado, oditão. Eu.